Dzień dobry, dzisiaj opowiem Wam o akcencie wyrazowym. Akcent wyrazowy to po prostu wypowiadanie nieco silniej jednej sylaby niż pozostałych w wyrazie. Zazwyczaj w języku polskim jest to wypowiadanie tej sylaby nieco dłużej, być może nieco głośniej, ale nie robimy tego świadomie, to znaczy nieświadomie nie zastanawiamy się nad tym, co zrobić, żeby zaakcentować, po prostu tak to wychodzi. Za chwilę usłyszycie różnicę w praktyce i sami się przekonacie. I tyle, a jak nie usłyszycie, to niestety będziecie musieli to wykuć na blaszkę. No życie. W języku polskim mamy tyle łatwo, że akcent nie wpływa na znaczenie wyrazu. Po angielsku już jest trochę gorzej, bo jest, myślę, że jest różnica dla kogoś, czy zgubi się na pustyni, desert, czy zatraci się w spożywaniu swojego deseru, dessert. E, może to mieć taką życiową różnicę. A słowo brzmi prawie, że tak samo. E, różni się właśnie tylko to, która sylaba jest mówiona nieco dłużej. Kiedyś to miało większe znaczenie. Mam wrażenie, że słyszymy to coraz mniej. Coraz mniej osób to słyszy yy, tak sam, samych z siebie. I to tak na przestrzeni mojego życia jestem w stanie to usłyszeć. No ale mam nadzieję, że, że jeżeli nie usłyszycie, to będziecie się starali i, i w końcu usłyszycie. No dobra, do konkretów. Większość wyrazów w języku polskim akcentujemy na drugą sylabę od końca, dlatego nie będę tutaj tego podawać przykładów, no bo wszystkie wyrazy, prawie wszystkie, które powiedziałam do tej pory, były akcentowane na drugą od końca. Na, y, jeżeli wyraz ma jedną sylabę, no to oczywiście nie możemy go zaakcentować na drugą od końca, ale możemy zrobić taki trik. Jeżeli jest to jakieś stałe połączenie wyrazowe, to ten akcent czasami się przesunie. Na przykład y, mamy taki zwrot, jedziemy na wieś. Tutaj mamy akcentowany słowo na, y, przyimek, bo zobaczcie, że gdybyśmy powiedzieli, że jedziemy na wieś, no to już tutaj zaraz się jakiś miecz bierze w rękę i, yy, i będziemy atakować. Na wieś albo na mszę na przykład. To też taki yy, zwrot stały, dość trwały. Ym, ale generalnie druga od końca. Teraz grupy wyrazów które są akcentowane na trzecią od końca i sprawiają najwięcej trudności. To po pierwsze, rzeczowniki pochodzenia obcego. Pochodzenia obcego generalnie pochodzącego z, czy pochodzące z łaciny, ale przyszły do języka polskiego przez francuski i w tym francuskim kończyły się na ik, przez Q. To skomplikowanie brzmi, ale to są te wyrazy, które się kończą na ika, yka, a są pochodzenia obcego. Muzyka, fizyka, matematyka, gramatyka. Właśnie tak to akcentujemy. Nie mówimy muzyka, fizyka, gramatyka, matematyka, tylko muzyka, fizyka, ja to teraz akcentuję przesadnie, matematyka, gramatyka, to ma, zobaczcie, jest yy, nieco dłuższe. Ameryka, yy, nieco dłuższe, yy, być może nieco głośniejsze. Yy, Co istotne, tylko w mianowniku, czyli yy, państwo Ameryka, ale jedziemy już do Ameryki. Albo yy, lekcja jest matematyka, ale zadanie jest z mate... O tutaj. O, to jest skomplikowane z tymi zadaniami z matematyki, nie tylko yy, w ich treści, yy, ale przede wszystkim w mianowniku. Yy, no ale jak już dzwonię po hydraulika, to dzwonię już po niego na drugą od końca, mimo że hydraulika to jest ważny element wyposażenia samochodu chyba. Hamulce tam działają w ten sposób. Dobra, nieważne. W każdym razie trzecia od końca, jeżeli kończy się na ika, yka. To po pierwsze. Po drugie, wyrazy, czasowniki w czasie przeszłym w pierwszej i drugiej osobie liczby mnogiej. Tak, to znaczy zabijaliśmy, spaliśmy, śpiewaliśmy, mordowaliśmy. Nie powinniśmy mówić zabijaliśmy, właśnie, zabijaliśmy, trudno się przestawić, mordowaliśmy, znaczy w ogóle nie powinniśmy robić tych rzeczy, ale yy, jak już ktoś to do, tego dokona, no to zabijaliśmy, proszę zeznawać, mordowaliśmy, yy, paliliśmy wioski. Jakiś mam nastrój, wiadomo. Skąd to się wzięło? Mogę wam to pokazać. Kiedyś... No to samo. Tak? Tak. Szybko się udało. Kiedyś odmieniało się czasowniki po polsku trochę inaczej niż dzisiaj. To znaczy ta pierwsza część była stała w liczbie pojedynczej i stała w liczbie mnogiej, a odmieniał się czasownik posiłkowy być. Jeśm, jeś, jest, jeśmy, jeście, są. Było to niewygodne, więc troszkę się skróciło, tak? To jeśm przeszło w m i się dołączyło, eś, jeś w eś, Jest, zniknął w ogóle. I tutaj morsowaliśmy, morsowaliście, morsowali są, zniknęło są. Yy, wyrazy się skróciły, akcent pozostał na swoim miejscu. Stąd to się wzięło. Tak więc pamiętajcie, mordowaliśmy. Ym, to jest pierwsza grupa, czy w zasadzie już druga. Pozostałe to czasowniki, które są w trybie przypuszczającym i już wszystkie, na przykład zrobiłbym, śpiewałbym, wyszedłbym na wolność. Tutaj akurat słyszymy to, bo myślę, że dziwnie brzmi, brzmiałoby, gdyby ktoś mówił zrobiłbym albo śpiewałbym, wyszedłbym. Z tym bym akurat jest najłatwiej yy, chyba to usłyszeć. Trzecią od końca przesuwa się. I ostatnia, czwarta grupa wyrazów, które akcentujemy na trzecią od końca, to są liczebniki, które się kończą na końcówkę sta albo set. Czyli na przykład siedemset, a nie siedemset, czterysta. Ale to już szczegół, mało kto na to zwraca uwagę i najmniej znana grupa tych wyrazów. A i tak najtrudniejszy, czyli sześćset, ma tylko dwie sylaby, więc nie da się na trzecią od końca. Dobra, na czwartą od końca, jeżeli łączą się te dwa warunki z czasowników wcześniej, czyli jeżeli mamy tryb przypuszczający i mamy jednocześnie pierwszą bądź drugą osobę liczby mnogiej, no to wtedy to nam się wszystko przesuwa i to jest na czwartą od końca, czyli na przykład zabijalibyśmy. Yy, tak, morsowalibyśmy, ale jest plus dziewięć dzisiaj, więc średnio z tym morsowaniem. Yy, Czwarta od końca, to się przesuwa samo. Yy, To jest taka jedna grupa. No i akcent inicjalny, czyli na pierwszą sylabę od końca. Generalnie w większości polskiej się go nie używa, ale jak będziecie chcieli yy, sprzedawać oscypki pod halą targową, taką sobie wybierzecie ścieżkę rozwoju zawodowego yy, i będziecie je kupować gdzieś tam, ale będziecie chcieli udawać, że właśnie dzisiaj rano przyjechały z Zakopanego, to wystarczy na pierwszą sylabę akcentować. Dzisiaj raniutko przyjechały. A już od razu. Yy, wszyscy wam uwierzą, że obudziliście się pod Tatrami i przyjechaliście. Yy, więc przyjechaliście. Mhm. Yy, więc tak, więc tyle o akcencie wyrazowym. Yy, życzę powodzenia w ogarnięciu tego i nauczeniu się. Dziękuję.